A w dzisiejszym odcinku...
Chomik na klawiaturę zasrał.
Ja ci dam kurwa kaski.
A czemu tutaj przed komendą leżą trupy jakieś?
Pierdalaj! Twój ojciec to... I mucha. I mucha.
Ała?
Trzeba było mi teraz umierać? Co?
Ja ci dam kurwa kaski.
Na deltę. Wzór na deltę?
No.
No co to było b do kwadratu minus cztery a c.
Kurwa.
A czemu tutaj przed komendą leżą trupy jakieś?
Yy,
Polecam zmienić sobie ten dzwonek, jak się wychodzi z komendy, bo trochę jak w żabce.
A co to jest żabka?
Ja pierdolę.
Nie, niech pani już się.
Postaram ci się przeszkodzić, kurwa jej.
Pomoc.
Suspect down.
U mnie jest, u mnie jest baban, u mnie jest, u mnie jest, u mnie, u mnie, u mnie, u mnie.
Drugi down.
Kostki on strzelał, poddaj go. Spierdalaj! Twój ojciec to...
Mili.
No.
Szacunek w pół, jak tutaj trzech wystrzelałaś.
Ja dwóch, dwóch.
Z każdej strony.
Nie za zero, słuchaj.
Dwóch, to i tak, tam jeszcze dwie osoby z tyłu zakute ciągle gadały.
nie za zero. Słuchaj.
A few moments later.
Do Star Treka ósmego.
Ała.
O, cześć, proszę pani! Dzień dobry!
Coś przejeżdża.
Jeden leży z SKIBIDI.
O kur...
Ała. Kurwa. No, ała! Ała! Jeb spadochrony, ała!
To tak nie działa, kurwa!
To tak działa!
To tak nie działa!
No przecież działało!
Debilko.
No mam, mam, mam założone.
Poza tym ty musisz mieć jakąś odległość, kurwa, do skoczenia.
Czekaj, bo puma cię zeżre.
Tak.
Ała.
Nie mnie, go, nie mnie, go, nie mnie?
Dobra, było trzeba iść na Montchiliad.